Cześć, witam Was z tej strony Kaka, jest ze mną dzisiaj.
Lukix, a
I jesteśmy na moim pulpicie, a to jest y, paczka y, V dwa, ale zrobiona przeze mnie, czy V jeden zrobiona przeze mnie, czy V dwa?
V dwa, tylko że to jest survival chyba, czy free build, czy jaka?
Y, taka jak y, była ostatnio na serwerze. Tworzę to.
A, no i to jest właśnie paczka pluginów na konto bukkit team kropka p l ogólnie.
Okej. Okay. No to przejdźmy sobie do prezentacji pluginów. I tak, Apple trzy, no to jest na apka, Auto Message, a, mm, wyskakują nam wiadomości. Na przykład cześć, witajcie na serwerze, nie wiem, Polishcraft, czy jak tam. Autosave Worlds automatycznie serwuje worldy, A Z Rank, rangi, Bookworm to jest na przekleństwa, Border Guard na odległość, do, w którą, do której możemy chodzić, na przykład tysiąc kratek na tysiąc kratek od tego miejsca to ustawiliśmy, Chaircraft na krzesła, Cheat Manager, no to Cheat Manager, czyli manager cheatów, tam różnych takich pluginów, Chest Shop, sklep, Citizens, no, Citizens to jest na N P C się tworzy, Comfort, to nie pamiętam do czego jest, ale kiedyś to wygrywałem, nie pamiętam do czego jest. Craftball do tworzenia piłek, sama nazwa mówi, Craft Bukkit Up to Date, update'uje pluginy, to coś mów, a nie.
Um, no właśnie. Y, chcielibyśmy was, was troszeczkę poinformować, że za niedługo otwieramy serwer Seacraft V trzy.
Czekaj chwilę. <laughs> Create, nie, nie będzie Craft. Creative Gates do tworzenia portali. Essentials, no to główny taki plugin, taki jakby serce naszego serwera, naszych pluginów. Factions, frakcje, Facebook, na przykład do tworzenia mostów, bram, Fig Admin, na przykład admin, to jest taki, takie komendy dodatkowe do admin, dla admina, Economy, pieniądze, Infinite plus działki, znaczy automatyczne działki, Jobs, pracę, Join Message, wiadomość powitalna, Lag meter, no, coś chyba, lag pokazuje coś, jak się wpisze coś, L W C do zabezpieczenia skrzyń, y, ogólnie takich, co się da od, na skrzyń, drzwi, różnych takich tych.
Mm. Melon, e, znaczy to jest takie coś, żeby nikt nie przeklinał, znaczy blokuje przekleństwa. Mob Arena no to jest mm, arena z mobami, Modify World to jest, to chyba nie działa, to było z e, World Guardem czy World, Edi World Editem. E, Multiverse Core e, to jest do e, tworzenia nowych światów. Multiverse e, Nether Portals, e, Multiverse Portals, jakby się coś tam zepsuło, jak ktoś woli Multiverse od Creative Gates, Multiworld do tworzenia nowych światów, bardziej polecam Multiworld od, no ale często się światy potrafią zrypać, no cheat, no nie cheatuj, anti-cheat, no cheat plus, no to no, plus, no lag, no to są no lag, no to zmniejszają lagi, no P V P, yy, ustawia, że w danym terenie P V P, no swear, yy, też na nieprzeklinanie, permissions X ranki, plugin metrics to jest, dokładnie nie zapomniałem, co to jest, P V P Arena to jest P V P Arena, yy, P V P plus no to jest P V P, yy, to jest na wykrywanie yy, X-raya, znaczy no anti-X-ray.
Multiverse jest lepszy.
Simple Command Signs to jest na kom, to jest na komendy na tabliczkach, Simple Region Marker na działki, ale tego nie radzę używać, chyba że się e, chyba no, chyba że to będzie tak to. Mm. Skylands Plus, Speedball, e, Skylands Plus to jest Skylandy, Speedball to jest do piłki coś, Survival Games, y, no to Igrzyska Śmierci, Team The Enchanter do enchantowania e, rzeczy, Travel Portals do, e, do portali, e, Warp zero R e, to jest e, warpy, World Edit to jest do edytowania świata, World Guard do kuboidów, World Saver do zasejwowania świata, X Out do rejestrowania się. No i tyle. A jeżeli chcemy coś zmienić w AutoMessage'u, e, czyli tak, wszystkie zaczynamy, ta, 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 ta. I tutaj mamy to sama forma,
Server is full.
e, tak, i tutaj to jest e, e, tak, tutaj jest takie coś. No i tutaj wystarczy zmienić, nie wiem, tutaj e, na przykład zmieniamy.
No i dobra, kaka, skończyłeś już?
E,
No i dobra, y, jeszcze nie zatrzymałeś. Nie zatrzymałeś.
dobra, dobra, mów, mów.
No więc tak.
Okej.
My za niedługo chcemy ogólnie otworzyć serwer na czterdzieści lub osiemdziesiąt slotów, właśnie tak jak mówiłem.
No stop.
No i no. Myślę, że będziecie czekać. Serwer będzie już o wiele większy, no i spróbujemy go o wiele lepiej zareklamować. I powinien Wam się podobać za niedługo nowe informacje z serwera i wszystko. No i to chyba tyle, co nie?
No, no to nara.
No to, żeg- no to żegnamy się i zapraszamy Was na nasze kanały LukixGaming i Rasman kropka P L jeden. Zapraszamy też do subowania kanału Bukkit Team kropka P L. Żegnamy się z Wami i pozdrawiamy.
I kaka i.